Siemanko, Dyszka z tej strony, dzień dobry, dobry wieczór. Kolejny odcinek przed wami Road to Glory w grze w Total Football. Chciałem powiedzieć FIFA Mobile, się troszkę pomyliłem. Zrobiłem ostatnio przerwę w drodze do chwały, ponieważ miałem dużo innych obowiązków w życiu prywatnym. No a wiadomo, to jest przede wszystkim w pierwszej kolejności. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony przynajmniej przez pewien czas scoutingowi, czyli zdobyciu karty Roberta Lewandowskiego. Będzie to mega, mega trudne, ponieważ tam trzeba troszkę użyć kombinacji. Nie wiem, czy mam wszystkie scoutingi, w sensie kontrakty właśnie, aby uzyskać tego gracza, ale będzie jakaś szansa. Przed wami jest mój skład, w którym głównym zawodnikiem jak na razie jest Ronaldinho, którego będę upgrade'ować do przynajmniej 100 parę overalla. Czy się uda, czy też nie. Jak sami widzicie, mam Vlahovicia i Ibrahimowicza. Któregoś z nich będę chciał dzisiaj zmienić, bo na pewno trafię kartę CF-a. No i teraz przejdźmy już do samej zakładki Scouting. No i dobra, jesteśmy. I jak sami widzicie, mam od groma tych właśnie tutaj, można powiedzieć, kart z gwiazdkami, z różnymi pozycjami, z różnymi rejonami, z różnymi pozycjami, obrona, wzrost, waga. Myślę, że tutaj naprawdę jest tego dużo. Aby zdobyć Roberta Lewandowskiego, nie będzie to takie proste, ponieważ potrzebujemy gracza z La Ligi. Jak sami już widzicie, pojawiają się tu już zawodnicy, ale do tego dołożę jeszcze 5 gwiazdek na CF-ie. I jak nacisnę player list, już Robert Lewandowski się pojawia. No i co teraz? Mam do trafienia Benzema, Moreno, Griezmanna, Depaya, okej, w dwóch różnych formach, Felixa, Igo Aspas, Herrera, no i De Thomas. Ale wiadomo, że jeszcze teraz, jak sami widzicie, mam tylko na to 5%, dlatego używam kolejnej tutaj gwiazdkowej, sześciogwiazdkowej karty, która pozwoli mi na zwiększenie szansy do 80% na kartę 83+. A zatem ta cała lista zmniejsza się, <laughs> kurczę, mówię jakbym gotował, zmniejsza się do naprawdę 8 kart, gdzie mogę Igo Aspasa, Felixa, Depaya, Griezmanna, Moreno i tego. Czy trafię Roberta Lewandowskiego? Już za chwileczkę się dowiemy. Mam to wszystko przygotowane. 40 tysięcy euro będzie kosztowało wyszukiwanie Roberta. Czy będzie to gdzieś w Barcelonie? Zobaczymy. Let's go! I uwaga, nie, no jest to Portugalia, będzie to João Felix najprawdopodobniej. Kurczę, czemu ta gra jest tak skonstruowana, że jak coś bardzo chcę, to tego nie dostaję. A jak gram mecze, nie, to nie jest João Felix, to jest João Felix, ale myślę, że Ten młody gentleman w wieku 22 lat będzie fajnym zamiennikiem nawet za Ibrę, ponieważ Ibra nie ma takiego dobrego jakiegoś przyspieszenia. On ma fajne głowy, bo potrafi się zastawić, ale Felix może tutaj być naprawdę fajną kartą. Mogę go oczywiście skasować za 2,5 tysiąca punktów, gdzie będę mógł trafić zawodnika 83+, ale ja go biorę do składu, a przynajmniej na ławkę rezerwowych. Jak sami widzicie, też można te kontrakty sprzedawać i kupować sobie w sklepie właśnie za 5000 na przykład pięciogwiazdkowego lewego pomocnika. To Wam zapewni naprawdę możliwość przynajmniej szansy trafienia zawodnika, którego chcecie. Nie jest to takie łatwe, ponieważ zapewne gdybym użył troszkę innych kombinacji, tutaj może gdy wzrost byłby, no nie wiem, wiek 26+ albo coś w tym rodzaju, ale to by też musiało być karty pięciogwiazdkowe, żeby ten Robert Lewandowski się pojawił. A ja teraz wezmę i sprawdzę tego 83+. Czy to będzie bramkarz? Dokładnie tak, to będzie Sommer, Bayern Monachium, najprawdopodobniej. No i zobaczymy. Zobaczymy, czy dawać go za Wojtka Kobel, przepraszam, Kobel, czy dawać go za Wojtka Szczęsnego? Napiszcie w komentarzu, z miłą chęcią tutaj bym, albo bym tu może go przepalił i Wojtkowi dał gwiazdkę. Cholerka, napiszcie w komentarzu. Myślę, że będzie to fajny tutaj czynnik na kolejny odcinek. Także ja na razie go zostawiam, jeszcze nie wiem, co z nim zrobię. Wy decydujcie, może zrobię jakąś ankietę albo coś innego. No dobra, wezmę tutaj może jakiegoś obrońcę, chociaż nie tego, tylko tutaj pięciogwiazdkowego, 5%. No i tutaj brakuje mi troszkę, wiecie co, no niestety jakichś fajnych gwiazdek. I 20 punktów, raczej 20% na kartę czarną nie będę tutaj marnować. Przejdę teraz na chwileczkę jeszcze do eventów. A w eventach mamy head to head, w którym możemy zdobyć 10 tysięcy punktów, 10 tysięcy to by było naprawdę zbyt dużo, ale 1000 punktów kontraktów do wylosowania zawodników. Ja odbieram teraz misję, no i proszę bardzo, odbieram 1000. Nie będę kupować tej oferty za 16 zł. Gram, raczej będę grał tutaj już do końca free to play. Od czasu do czasu może jakąś ofertę kupię związaną z samym Ronaldinho, jeżeli by kiedykolwiek by się taka pojawiła. Dobra, jeżeli chodzi o logowanie miesięczne, no to udało się 20 dni praktycznie z rzędu się logować i karta 83+.
Okej, ona przeszła do mojego tutaj inwentory, czyli do mojego, można powiedzieć, plecaczka, <laughs> plecaczka trenera. I proszę bardzo, odbieram, używam. Ej, kto to? To jest Auba. To będzie Auba, to będzie Auba. Kolejny napastnik na CF-ie. Uwaga, a czy to dwóch, trzech? Nie, to nie jest Auba, to jest ja, Auba, łoż ty w mordkę. No to proszę bardzo, kolejny nowy napastnik do mojego składu. No nie mogę, dzisiaj naprawdę fajny fart. João Felix, chociaż wolałem mieć w napadzie naprawdę Roberta Lewandowskiego, ale co za tym idzie, przejdę i teraz wszystko tutaj troszkę przemodernizuję, jeżeli chodzi o tutaj, ja wiem, Ibra jest fajny, ale Ibrę po prostu wrzucę na ławkę rezerwowych. No i tutaj João Felixa wrzucę za Vlahovicia. Przetestuję go. Wiadomo, że Felix ma troszkę mniejszy overall. No i tutaj za Hazarda wrzucę. Ok, mam przynajmniej dwóch na zmianę. Wszystko jest, RB jest, LB jest. No dobrze. 1459. Zapewne w jakiś sposób ich rozwinę, żeby troszkę im dodać jakichś atrybutów. No i fajnie to wygląda, powiem wam szczerze, chociaż tam ta polska flaga by była naprawdę dużo, dużo lepsza. Chociaż jedna już jest, bo jest Wojciech Szczęsny, którego za chwilę przetestujemy, a na bramce, bo zagram meczyk właśnie w tej chwili. Ale zanim tam jeszcze dojdę, uwaga, uwaga, przejdę jeszcze do marketu, gdzie oczywiście w agentach mam tutaj punktów 2980 i brakuje mi tak naprawdę 20 kontraktów, żeby mieć 30 <laughs> zmian, raczej 30 trafów. I teraz co zrobię? Odbiorę po prostu kolekcję i trafiłem Felixa plus 6 overalla, bardzo fajnie. Okidoki. No i tutaj w achievementach mam akurat te 20 punktów, to nie jest ustawione. Naprawdę nie wiedziałem, że to będzie, <laughs> że tyle punktów będę potrzebować. No dobra, ja się świetnie bawię. Mam nadzieję, że w tej grze też czasami potraficie się dobrze bawić. No i co? Przejdę do marketu. Wejdę do agenta. Wiadomo, że tutaj są fajne oferty kart niebieskich, czerwonych. Można tu trafić Messiego z Argentyny. No ale to już są koszty naprawdę duże. No i tu przejdę do tych darmowych, gdzie 3 razy odbiorę po prostu tych zawodników. Zobaczymy, czy trafię kogoś fajnego, czy będzie jakaś czarna karta w trakcie tych 30, ale pięknie, dostałem 72 kg w dół, czyli zawodnik ważący 70, poniżej 72 kg No to jest dobry traf. No i dwie czerwone karty na pewno się przydadzą. Ok, druga dwudziestka. Uwaga, lecimy z tym, nie ma czasu, bo zaraz szpil. Ok, jedna czerwona, ależ teraz siadło 80, tutaj jakieś Skill Gamesy 80, plus 80 do góry. Napastnik na 5 gwiazdek, no to bardzo fajnie. No i tutaj jeszcze obrońca, resztę żółtych kart. Ok, i przechodzę do ostatniego rzutu, w którym na pewno jest czarna karta. No i zobaczmy, kto to będzie. Mam nadzieję, że będzie to kto? Argentyna? Messi? <laughs> Czy to jest Messi? Czy to będzie Aguero? Czy to może będzie... Kto to jest? Nie no, troszkę... Nie, no to nie jest kolor Messiego. Dobra, przynajmniej skóry. Correa, okej, na CF-ie. Kolejna karta, która mi się przyda, tym bardziej do gwiazdkowania zawodników, bo na późniejszym etapie gwiazdek jest potrzebny zawodnik na pozycji CF-a. No okej, spoczko. Myślę, że tutaj wszystko się udało i taki gracz na pewno będzie fajnie potrzebny. Ja teraz przejdę już do meczu. Jak sami widzicie, jestem w kategorii Epic 2, przynajmniej nie kategorii, tylko na poziomie Epic 2, jeszcze daleka droga, ponieważ jak już wspomniałem na samym początku, zrobiłem sobie dość mocną przerwę od gry w zdobywaniu chwały. No ale to nie oznacza, że nie gram całkowicie, tylko od czasu do czasu po prostu nie mam, żeby wbić tak szybko po prostu legendary i tam wbijać już gwiazdki na ranking. No ale na spokojnie wszystko przyjdzie czas. Myślę, że gra jest oczywiście w pewien sposób ograniczona, że nie da się zdobywać mnóstwo fajnych rzeczy w tej grze, ale da się to zrobić z czasem. Po prostu trzeba czasu poświęcić troszkę i można w scoutingu zdobywać tych zawodników, których chcemy, przynajmniej mieć na to szansę. Ok, trafiłem przeciwnika, mój stadion, gdzie jak sami widzicie jest jeszcze zając z jajkami, chociaż to już nie na czasie, Ibrahimowicz. Kurde, ten napad mój jest coraz lepszy. 1465 przeciwnika nie zdążyłem zauważyć, ale myślę, że to nie ma znaczenia. Naprawdę, czasami mam odczucie takie, że pomimo tego, że potrafię grać, pomimo tego, że mam przewagę, to w ostatnich minutach dostaję jakiegoś babola i przegrywam mecz. Nie wiem, czy też tak macie. Napiszcie w komentarzu. Okej, dobra, lecimy. João Felix pierwszy raz przy piłce. Dośrodkowanie do Auby. Auba strzela. Uj, uj, uj. Było blisko, naprawdę było blisko, aż zobaczę sobie tą powtórkę. Ale tutaj Nie wiem, czy to był Auba, czy to był Ronaldinho. Teraz nie wiem, ale naprawdę akcja dobra. Osimhen, jeżeli to jest Osimhen, to jest bardzo dobry. Naprawdę polecam Osimhena, bo w większości przegranych meczów ten zawodnik miał Osimhena w swoim składzie. Włącza się do akcji. Zobaczymy, Auba próbował tam się wybić, niestety został automatycznie zablokowany przez obrońcę. Lecimy. 43 minuta. Nikt z nas nie potrafi jednoznacznie przechylić szali na swoją stronę. No, troszkę to dziwne po takim czasie. Strzał, piękna obrona Wojciecha na pozycji oczywiście moi obrońcy. Czasami ich brakuje i wtedy jest mały problem, bo dobitka i gol. No dobra, ja muszę tutaj zobaczyć taktykę. Jeżeli chodzi o taktykę swoją, mam na low flanks plus center. Ja zrobię sobie tutaj na flanki. Defense dam na normal i teraz tutaj zagram na normal. Nie będę grał z kontry, bo to było bardzo ciężkie. Te ustawienia mają wpływ oczywiście w grze, tylko to też wszystko zależy od przeciwnika, co on ma ustawione. Dobra, druga połowa przed nami. Pierwsza połowa niestety no nie zakończyła się przełamaniem wyniku, który jest 0-0. Oż ty, niestety, kurczę, ale tu ładnie Szczęsny mnie obronił. Osimhen, o kurde. Oj, ale mnie tutaj natarcie. Halo, halo. Dobrze, ale Szczęsny mnie tutaj uratował, naprawdę. Szczęsny ratuje mnie na razie przed utratą gola. Ja pinkole, no masakra, nie? Wojciech, <laughs> Wojciech, <laughs> Wojciech, dobry. Dobra forma dzisiaj, dobra forma. Dobra forma. Przynajmniej za pola karnego. No ale to też trzeba mieć czystą drogę strzału. Ok, próbuję mi tutaj środkiem wbić strzał, ale tutaj Wojciech na pozycji. No niestety wybicie niefortunnie w stronę przeciwnika, ale tu ładnie wszystko wyczute. Piękne podanie do Feliksa. Jest równowaga, jeżeli chodzi o... Oj, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? No nie mogę, co ja zrobiłem? Aż tu wezmę i... No nie wiem, co ja zrobiłem. Powiem wam, widzowie, że to było naprawdę ułomne. Ale zobaczymy. Road to Glory. Kolejna połowa, czyli druga połowa dogrywki. Ronaldinho już bez sił. No ale na spokojnie, jeszcze parę minut i wszystko się okaże. Czy ten mecz zostanie zapamiętany jako słaby i szybko wyparty z pamięci, czy też po dobrych fragmentach lub rzutach karnych będzie wygrany. Ej, co tu się dzieje? Gdzie jest piłka? Nie widzę piłki! Kamera! Ej, halo! Co tu się dzieje? To jest jakiś obłęd. Kamera nie nadążyła pokazać mi, gdzie jest piłka.
O nie! O nie, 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 118 minuta. Panie, panie, Hawranek, broń to! Dobrze, uff. Czyżby będą rzuty karne, czy też nie? Ale tutaj było groźnie teraz. Ale to było groźnie. 23 minuta nagrania odcinka Road to Glory. O nie, ale to wybronił! Ależ to on zrobił! To jest niemożliwe, co ten Wojciech Szczęsny dzisiaj robi na boisku. To naprawdę jest szok. Dobra, przechodzimy do rzutów karnych. Ronaldinho jako pierwszy. Myślę, że tutaj laga mocna w prawy górny róg. No i 1-0. Myślę, że będę strzelał. Zobaczymy, gdzie on będzie strzelał. W lewo, w prawo, gdzie popatrzy, środek. Chwila, moment. Pomyślimy. Tak jakby to bot strzelał. No ale czemu mój się w ogóle nie rzucił? Jest to bardzo dziwne. Tak jakby przeciwnik praktycznie w ogóle nie bronił. Nie. Wyczuł mnie. Wyczuł mnie. O zgrozo, wyczuł mnie, wyczuł mnie, wyczuł mnie. No i teraz tylko i wyłącznie... Ale go wyczułem też! I mamy <laughs> remis w dalszym ciągu. Dobra, tutaj Vlahović w ostatniej chwili zmieniłem. Ależ to zrobił. <laughs> O kurde, nie spodziewałem się tego. No masakra. Ronaldo. Rzut karny, jeszcze raz ten sam róg. Tak jest! Tak jest! Widziałem, jak tam popatrzał. Widziałem to w kątem oka. Jest szansa, żeby strzelić. Zobaczymy, czy wyczuje, czy też nie. Dobrze, jest przewaga. Czy będzie tak do końca? On teraz strzeli tu w górny prawy róg. Środek. Niestety środek, a ja się dałem zwieść. Ostatni karny. Alonso. Gdzie teraz Alonso strzeli? W lewy górny. Nie będę tutaj... Tak jest. Mamy to. Po ciężkim meczu. Road to Glory. Maciej Dyszka ze swoim składem wygrywa mecz z nowymi gwiazdami typu João Felix, Auba. No i myślę, że też fajnie to wszystko wyszło. Nagrody, nie chce mi się już oglądać dwa razy reklam. Zdobywam gwiazdkę, bardzo się cieszę. Myślę, że gra jest w jakiś sposób fajna, ograniczona dla graczy free to play, no ale myślę, że też irytująca. Ale jakby to nie było, takie są właśnie wszystkie gry z elementami radości, smutku i innymi tutaj tymi. Ja Was serdecznie pozdrawiam, dzięki za oglądanie całego materiału. Jeżeli takie osoby się znalazły, napiszcie. No i co? Trzymajcie się do następnych odcinków. Cześć!